Siemano, witam serdecznie w kolejnym odcinku na moim cudownym kanale z naciskiem na moim.
Naszym kanale. Witamy serdecznie.
Co ja tu mam? Pokaż, co ja tu mam. Przymierzałem się do wędzenia pięknych, wspaniałych śliwek węgierek rok temu. Jakoś wyleciało z głowy, pewnie to przez ciebie coś tam mi wymyśliłaś.
Jak zawsze, no.
No. Ale w tym roku akurat wyszło tak fajnie, że wchodzimy do sklepu, a tam co? A tam to. No to poproszę dwa kygy i będę wędził. Musimy oczywiście pozbyć się pestek i tych oto takich yy, ogonków, dzyndzelków. Mam tu nóż, nie zawaham się go użyć. E, tak będziemy robić z tymi śliweczkami. O! I będziemy je rozkładać na ruszcie. Ruszt jest od wędzarni, więc jest stamtąd idealnie pasuje. Jest tak dopasowany, że dopasowany pasuje, ale mieszasz mi już tam. Daj spokój.
Tak, no przepraszam.
Jeśli chodzi o samo wędzenie, to wędzi się śliwki, bo można kupić śliwki suszone, wędzone.
Aż się te y, osa czy...
O, osa? O, osa. Patrz, widziałeś, jak wyczuła śliwki od razu?
No, widzisz?
Widziałaś to? Kurde, jak się zleciały. Patrz.
I znając życie, to mnie u... uźre, a nie ciebie.
A to tak jeszcze to tam wiesz. Temperatura od czterdziestu do w górę. Nie ma określonej temperatury, że tyle i ani stopnia mniej, i ani stopnia więcej. Oczywiście będziemy wędzić gęstym dymem z rębkami Bukolcha. Klasyczne, najlepsze takie właśnie. I tak to właśnie zrobię.
No chyba lepiej, żeby się nie dotykały, za blisko przyłożyłaś.
Jak długo dała Bozia rączki? To było przesunąć, a nie, mi tu wymyślasz. Hmm. Masz zaszczyt występować na moim, mój telefon trzymać w ogóle.
Mhm.
No. I tak to będzie wyglądało. Oczywiście e, są śliwki suszone, tylko suszone. I są wędzone, tak jak ja to właśnie zrobię, tą wersję wędzoną.
A ty je uwędzisz i co dalej?
E, a potem możesz je wykorzystać do czego będziesz chciała. Na przykład będziesz mogła je kupić ode mnie, tam w sklepie nie wiem ile kosztują, ja ci sprzedam to nieco taniej. Na przykład możesz zrobić tam, e, zaprawić, zaprawić bimber na przykład.
A może też je, też je ususzymy?
Pamiętasz?
Jaki bimber? Tak. <laughs>
No właśnie, wiesz o co chodzi, nie?
Dokładnie wiem.
No.
<laughs>
Także ten, że będzie można je wykorzystać do czegokolwiek. Można zrobić schab faszerowany ze śliwką, nie tylko suszoną, ale suszoną, wędzoną.
Właśnie przyszła ta od śliwek.
Przyszło ta od śliwek?
Tak.
No dobrze. Dobra, ja sobie to po, pokroję, potrybuję i za chwilę włączamy wędzarnię, wygrzewamy i wędzimy. Nastąpiła malutka modyfikacja. Yy, operatorka tak zadecydowała, ale wydaje mi się, że chyba nawet dobrze zadecydowała, czyli przekręciłem do góry nogami, skórą do dołu, do ruszta, żeby się nie kleiło. sześćdziesiąt stopni na razie ustawione tu i chwilę nam tutaj się pogrzeją i wtedy puszczamy dym. I wędzić też będę w tych sześćdziesięciu stopniach. Zobaczymy, jak będą się marszczyły. Tylko tyle, że dym będzie na full. Ale o tym to nie wiem, czy już nie mówiłem. Więc zamykamy, wygrzewamy, podgrzewamy. Ogień na tłoki. Chwilunia, momentunia. Myślę, że już wystarczy. Popatrzmy. Nie, jest ok. I teraz oczywiście H M G Smoker. Popatrzmy, czy już tak jest. Dym się robi coraz bardziej gęsty, więc wszystko pięknie, wszystko pięknie działa. Spójrzmy jeszcze do środka. Śliweczki podgrzane. Dym zasuwa, termoobieg odpalony. I teraz wędzimy. Nie wiem jak długo, nie mam jakiegoś określonego czasu. Po prostu będziemy kontrolować na bieżąco, jaki będzie stopień pomarszczenia i uwędzenia. Zamykamy, pilnujemy i wędzimy. Ja tu jednak zmienię na siedemdziesiąt stopni na razie. Półtora godziny jest za nami i spójrzcie, jak to wygląda w tym momencie. Łapie kolorek też oczywiście, ale to wszystko idzie jakby tak wolno, więc oddychę zwiększę, dym leci tak jak leciał i wędzimy dalej i w razie konieczności jeszcze zwiększymy. Teoretycznie nawet można do, do dziewięćdziesięciu stopni podkręcić, z tego co czytałem w międzyczasie podczas, e, wędzenia śliwek. No ale to zobaczymy. I jeszcze dowaliłem na dziewięćdziesiąt stopni. Trzy godziny jest w tym momencie za nami. I teraz, nie wiem, tam z pół godzinki pewnie nie dłużej.
Tak. Tak jest. I myślę, że wystarczy. Oczywiście one zostaną do pełnego wystygnięcia wędzarni, to tak fajnie nam się pomarszczą. Tak bynajmniej mi się wydaje, więc zobaczymy. Ta chyba taka jest, mi się wydaje już jakby, no, mięciutka. No. A więc, tak jak powiedziałem, tak zrobię. Zamykamy dziewięćdziesiąt stopni, trzydzieści minut. Nie samym mięsem człowiek żyje, proszę bardzo, kochani. Wyciągnięte prościuchno z wędzarni w niedzielę rano. Powiem wam jedno, że ładnie to pachnie i muszę spróbować. Rozumiesz?
No ale jedną tylko, bo zaraz znowu wszystko zjesz jak zawsze. A potem, że ja ci jeść nie daję.
No właśnie podałaś przykład teraz, że mi nie dajesz jeść. Nawet na wizji. Niedawno jeszcze mogłem to, co na, na teście spróbowałem, to cicho było.
No ja cię muszę...
A teraz już widzę, że już nawet na teście nie będę mógł. Przecież muszę spróbować, żeby nie zaszkodziło wam, rozumiesz?
No ale to nie jest próbowanie. Twoi widzowie widzą.
Jeszcze nawet kawałka nie wziąłem, nie wiem, zaraz mi się odechciewa jeść już. A jak to sprawdzę?
No to nie jedz, nie jedz.
Nie no, spraw, muszę sprawdzić, żeby moich widzów yy, nie wprowadzić w jakiś błąd.
No.
Spójrz, jak to tutaj może ten soczek się wydostaje. Oczywiście to jest już uwędzone i teraz, Boże, jak to pachnie. Z każdym dniem one będą się obsuszać. Oczywiście uważam, że to jest fajny, fajna opcja, jeśli mamy ten sezon śliwkowy, a jak już ktoś ma swoje śliwy gdzieś przy domu i wędzarnię, zróbcie sobie, bo czasami takie śliwki do czegoś są potrzebne, trzeba kupić, a to tanie nie jest. Dobrze mówię?
A nie uważasz, że trzeba by je dosuszyć?
Yy, no dlatego, w czym?
W suszarce? Bo tak jak sobie poleżą, to mogą spleśnieć. Tak mi się wydaje.
Wiesz co, wydaje mi się, że, się, że nie spleśnieją, dlatego że one w tym momencie już się obkurczają.
Ja bym je włożyła do suszarki jeszcze, albo...
Mm. Tego się spodziewałem.
Tak.
Mm. Idealne.
Teraz będziesz miał wymówkę, bo to warzywa, znaczy owoce.
Ale ja wziąłem taki mniejszy kawałek. Nie wiem, ten większy, czy się dowędził.
Już wystarczy.
Ten taki. Ten może taki.
Mówiłam. Jeść mu nie daje. Jak on wszystko, wszystko co zrobi, to wszystko zje.
No pewnie, że nie dajesz. Chudne w oczach. Pyszne. No. Mm. Niesamowite. O. O. Pyszne. No, ale jest tak, że jeszcze one będą musiały się podsuszyć. Tak jak jest z rodzynkami. One tak, rozumiesz? One są już uwędzone. Dymu dostały bardzo dużo. Tylko teraz, patrz.
Czyli rozumiem, że wiesz, jak to jest z rodzynkami, bo robiłeś rodzynki.
Co? Znaczy wizualnie wiem, jak to wygląda. Pokaż, jak ładnie wyglądają.
A nie musisz tak blisko mnie pod... pod...
Nie wiem, jak ty tam, co ty, jak ty operujesz tym moim telefonem. Kochani, a więc podsumowując. Fajna sprawa. Mm. Pyszne.
Mm. Wow. Polecam. Zróbcie sobie takie śliwki, jeśli będziecie mieli okazję gdzieś kupić czy coś, tak dla własnego doświadczenia. Oczywiście e, troszkę tam sobie poczytałem przed tym, zanim zacząłem, no to wędzić, zacząłem wędzić, e, że najlepiej byłoby to wędzić jeszcze drewnem ze śliwy. Wtedy na, na tym nabierają takiego jeszcze dodatkowego aromatu. Ale czy ja wiem, pięknie pachną, no pachnie w całym domu. A czyli okno otwarte w kuchni i drzwi na dwór, więc to wszystko ucieka y, tym cugem, więc y, mimo wszystko uważam, że do czego tam to się może przydać. Y, Łódka takie robiłaś faszerowane z... Ja robiłem, znaczy się z tym, y, ze śliwką.
Mm. Ze śliwką, no.
Schab można zrobić ze śliwką.
To by było fajne, no.
To te łódka? Mhm.
Z tym.
One w tym momencie są jeszcze takie, tak jak widać. Takie. Czyli jeszcze troszkę by musiały się obkurczyć. Czasami różne rzeczy się obkurczają nieraz, więc takie śliwki też potrzebują obkurczenia, żeby były takie prawie jak sklepowe. Więc to chyba tyle. Kochani, polecam, żebyście sobie zrobili raz jeszcze takie właśnie śliweczki. I pamiętajcie, jeśli potrzebujecie cokolwiek do zrobienia wyrobów domowych, to wszystko dostaniecie w sklepie Jelux Polska.
Oprócz śliwek.
No śliwek tam nie dostaniecie, ale może jakaś babcia będzie miała na sprzedaż gdzieś tam przy szosie nieraz stoją, nie?
Mm.
No. E, oczywiście te śliwki były wędzone na ruszcie i w wędzarni H M G Smoker. I ruszt, i wędzarnię dostaniecie w sklepie H M G Smoker u pana Macieja Piątkowskiego. Link również macie w opisie. Do Jeluxa też kod rabatowy Kostrzewski dziesięć będzie, z którym będzie dziesięć procent taniej. Zapraszam wszystkich serdecznie na nasze social media. W sumie na moje. Ty masz swoje.
A na moje też zapraszam, w moim magicznym warzywniku.
A czy jak możesz na moim kanale zapraszać na swoje social media? Nie pozwalam.
No, na moim, w moim magicznym warzywniku śliwki za jakiś czas też będą.
Albo wiesz.
Mam nadzieję, że wyrosną te drzewa.
A kto to śliwkę wsadził, ciekawe, tam w tym twoim magicznym warzywniku?
No ty. I to, i na tym się, i na tym się kończy twoja praca.
A to nie było mowy...
Czekam, aż mi tam przekopiesz grządeczkę, bo te moje yy, zioła to już czekają miesiąc cały, żeby je wsadzić. I miałeś mi zro-, i miałeś mi zrobić skrzyneczkę.
Zioła to ja nie wiem, czy ty nie korzystałeś dzisiaj rano z zioła jakiegoś, bo tak dziwnie gadasz.
Miałeś mi zrobić skrzyneczkę też.
Tak, właśnie.
I tak to właśnie wygląda.
I kochani, yy, Facebook, yy, Swojskie Gotowanie, Wędzenie Grupa, TikTok, Swojskie Gotowanie, Instagram, Swojskie Gotowanie, a nie jakieś tam marudzenie i nic więcej, żadnych kanałów dodatkowych, które były na tym, w tym materiale wymieniane. Nie zwracajcie na to uwagi, bo po prostu nie jesteśmy jeszcze dogadani na tym etapie y, filmu, żeby o tym wspominać. Tam raz kiedyś z litości wspomniałem, ale <laughs> polecamy, pozdrawiamy, cześć.
Mhm.